I B M ma dosyć dużo różnego rodzaju rozwiązań. Jesteśmy firmą usługową, jesteśmy firmą e, piszącą oprogramowanie własne, jak również ro-, budujące rozwiązania na, na zamówienie. Mamy dosyć dużą e, sieć partnerów, którzy wykorzystując nasze technologie buduje dedykowane rozwiązania do tego, do tego celu. Nie postrzegamy e, transportu publicznego jako zupełnie osobnej e, gałęzi transportu w ogóle. E, Podchodząc w ten sposób do sprawy, e, można założyć, że podobne rozwiązania, które sprawdzają się w kolejnictwie, e, sprawdzają się w lotnictwie, również mogą sprawdzić się w transporcie publicznym, chociażby obszar zarządzania taborem, chociażby takie rzeczy jak powiadamianie z wyprzedzeniem o zbliżających się przeglądach czy naprawach, jak również zarządzanie urządzeniami mobilnymi zdalnie, znajdującymi się w kokpitach sterowania czy autobusu, czy, czy pociągu. Więc z tej grupy rozwiązań one bardzo podobnie działają w całym transporcie jako takim. Koncentrujemy się w dużej mierze na zarządzaniu urządzeniami mobilnymi, jak również na kanałach komunikacji z chociażby autobusami, tramwajami czy też pociągami. Ważnym aspektem tego jest to, że te dane muszą być przechowywane w centralnym punkcie, żeby mogły być lepiej analizowane i żeby na ich podstawie wyciągać jakieś wnioski, które są wartościowe czy dla miasta, czy dla zarządu transportu. W Polsce nasze rozwiązania są używane między innymi w jednej z większych spółek kolejowych, zwłaszcza w obszarze zarządzania taborem i zarządzania w ogóle materiałówką.